Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Może się uda tak nas jakoś pokazać w całości, chociaż nie jest to łatwe. Rafał Juć, Tomek Jankowski, Adam Romański, jesteśmy... O, mamy już lajka, nie mamy jeszcze obserwujących, to lubimy.
No proszę.
Jesteśmy po Superpucharze w Kaliszu, w hali, w której Anwil Włocławek wygrał z BM Slam Stalą Ostrów Wielkopolski 95-66. Późno jest, wszyscy się spieszymy. Napiszcie nas, czy nas widać, czy nas słychać, bo tutaj z internetem też mogą być różne problemy. O, ktoś nas wita. Dzień dobry, więc witamy serdecznie. No pokaz siły, tak mówiliśmy z Tomkiem podczas tej transmisji, jeżeli chodzi o Anwil Włocławek. Może zacznijmy od razu od ciekawego tematu MVP. Szymon Szewczyk, rozumiem, że dostał Oscara za całość kariery, prawda? 37 lat, z czego 30 na boisku koszykarskim i taki duży puchar teraz dostał, bo 15 minut, 12 punktów, to chyba trochę za mało, żeby dostać MVP. Jak myślisz, Rafale?
No trochę tak jak telekamera za całokształt, że tak powiem, pracy artystycznej w przypadku Szymona. A już tak na poważnie mówiąc, to ciężko było wybrać jednego zawodnika, aczkolwiek ja bym się decydował pomiędzy Chase'em Simonem a Rickiem Reedem. Nie wiem, czym kierowały się osoby, które wybierały tę nagrodę. Można powiedzieć, że Szymon naprawdę zapoczątkował tą ucieczkę. Był w tych najważniejszych momentach, więc być może na przestrzeni tego meczu jego akcje faktycznie były kluczowe.
No właśnie, kiedy Anwil zdobywał przewagę, to Szymon punktował za 3 punkty. Ale możemy sobie wybrać innego MVP. Ja głosuję za Rickim Lido. Rafał?
No, dla mnie był Chase Simon.
Simon.
A dla ciebie? Chase Simon. No to wygrał Chase Simon u nas, ale nie mamy statuetki. Kurczę, nie przygotowałem się na to.
Laurkę możemy zrobić.
Laurkę <laughs> zrobimy, dokładnie. Słuchajcie, no trochę ten mecz się szybko skończył, ale może najpierw, bo tutaj o Anwilu będzie pewnie więcej, więc może najpierw o BM Slam Stali. Czy was Stal zawiodła dzisiaj, Rafał?
Znaczy, dla mnie ta drużyna grała dość dobrze. Akurat zaskoczyła mnie nawet, można powiedzieć, pozytywnie, pomimo wyniku. Wiadomo, że to jest początek sezonu i trzeba przede wszystkim rozróżnić, że Anwil jest na całkowicie innym etapie. Ta drużyna ogrywała już Cibonę, ogrywała Maccabi, grała przed pełną halą mistrzów. Trener Igor Milić trzyma ich jak na smyczy, tak żeby trochę drażnić na lekkim głodzie, bo wie, że Europa się dla nich liczy i to jest cel, nauka gry pod presją, nauka gry jako faworyt. Dla Stali to był taki, można powiedzieć, pół sparring, pół mecz na poważnie. Oczywiście chcieli wygrać o zwycięstwo, ale na pewno nie odsłonili wszystkich kart. To jest całkowicie nowa drużyna, całkowicie przemeblowana, z nowym trenerem. Mieli lekkie problemy kadrowe, więc dzisiaj by nie wysyłał takich zbyt pochopnych wniosków, zwłaszcza że mieli bardzo samą skuteczność i za jeden, i za trzy. Mieli wiele otwartych pozycji, no i tak to jest w meczu, że Anwil w pewnym momencie tą linę na swoją połowę przyciągnął i wtedy już cała Stal się wywróciła i całkowicie się poddała. Uważam, że ten wynik nie oddaje do końca losów tego meczu.
Czyli czujesz, że ta Stal może coś zawalczyć. A Tomek, tobie się tu widziałeś coś w tej Stali? Bo ja powiem szczerze, no zadaję pytanie, ale też odpowiem sam sobie. Mi się wydaje, że ja w tej Stali dzisiaj nic nie zobaczyłem. Nie zobaczyłem żadnych atutów, które by uprawniały na te poziomy, na których Stal bywała. W zeszłym roku myśleliśmy o niej jako drużynie półfinałowo-medalowej, aż przegrali z Anwilem w ćwierćfinale. Wcześniej dwa medale za trenera Rajkowicza. Na tym poziomie mówię, nie mówię o awansie do play-offu o szóstym miejscu.
No ja tutaj się z tobą zgodzę, Adamie, bo mimo tego To wszystko prawda, co powiedziałeś, Rafał. Oczywiście problemy pewne z przygotowaniami, późne przyjazdy zawodników, to wszystko ma ogromne znaczenie. Natomiast no, ja myślę, że większość zespołów, które będą grały w naszej lidze, im dłużej, tym będą grały lepiej, tak? Czas pracuje zawsze na korzyść pracujących. Natomiast ja jestem mimo wszystko tutaj trochę zawiedziony i tutaj, tak jak Adam powiedział, też uważam, że no, nie ma się czego chwycić naprawdę, tak naprawdę, bo nawet te otwarte rzuty, o których mówiłeś, no ale czy jest w tym zespole ktoś, kto będzie trafiał otwarte rzuty?
No jest kłopot. No właśnie, bo Jakub Garbacz miał otwarte rzuty, nie trafił, ale Żołnierewicz i tak trafił więcej niż się wydawało, prawda? Szymkiewicz trafił trójkę z kozła, oni mieli 6 na 23 za 3 punkty. Ta niemoc rzutowa może być problemem, a nie wiem, pewnie wiesz więcej o Marze Kalkunie, Rafale, niż my. Czy on jest zawodnikiem, który tutaj może przejąć to zagrożenie na obwodzie?
Czy dzisiaj trzeba też powiedzieć, że to podejrzewam, że ten Jacek Winnicki więcej by nam odpowiedzieć, ale uważam, że drużyna ze względu na narzucone warunki, na scouting, na taktykę rywala nie mogła grać swojej koszykówki, tak? Spodziewałem się po Stali przede wszystkim gry rzucającymi czwórkami, z Mokrosem, Surmaczem. Dzisiaj okazało się, że fizycznie oni nie są w stanie. Do tego Jay Fred, który uważam, że ma potencjał naprawdę, nie na gwiazdę może ligi, ale na jedną z czołowych postaci. Dzisiaj był całkowicie wyłączony, bo fizycznie po prostu nie był w stanie nawet podjąć walki, więc ta drużyna po prostu całkowicie zostały narzucone styl, odebrane wszystkie atuty, więc ja bym jeszcze się wstrzymał na spokojnie z oceną.
Nie był w stanie się przebić, tak. Okej. Mokros 5 fauli w 20 minut, a Surmacz minutę i 46 sekund grał tylko w tym spotkaniu.
I kilka kropli krwi.
Także no właśnie, kilka <laughs> kropli krwi na boisku i na ławce. Mamy tu zapis meczu, będzie można to jeszcze raz wszystko obejrzeć. Właśnie dostaliśmy. Ale przejdźmy płynnie do Anwilu Włocławek, bo to studio dzisiaj będzie krótkie, nie będziemy po tym Superpucharze więcej analizować. To jest taki tak naprawdę sparring plus, ale cenne zwycięstwo było takie pokazujące, gdzie Anwil może być w tym sezonie. Tomek, jak ci się to podobało, co zaprezentowali? Bo tak naprawdę to była taka trójeczka wrzucona, lekki gaz i już wszyscy zostali w tyle.
No właśnie, rozmawiałem też z Szymonem Szewczykiem i to jest fajne, że ci zawodnicy, Szymon jako kapitan myślę, że też występował w roli przedstawiciela całej drużyny, oni jeszcze wiedzą, że ten potencjał jest jeszcze większy. To jest niesamowite, bo wydawało się, nawet na tej trójce jadąc, tak, widzieliśmy niesamowite akcje, niesamowity potencjał, przede wszystkim gry 1 na 1 w szybkim ataku, zrozumienie tych zawodników i to, jaką frajdę im sprawiało granie razem. I oczywiście, jeśli to wszystko będzie tak fajnie szło do przodu, jak sobie pewnie Igor wymyślił, no to może być to rzeczywiście zespół, który zdominuje naszą ligę. Bardzo mi się podoba.
Bo to jest ważne zdominowanie naszej ligi, ale my myślimy o Anwilu i oni o sobie myślą jako zespole, które ma powalczyć w Europie. Rafał, to nie ma człowieka w Polsce, który lepiej zna od ciebie europejską koszykówkę. Czy taki styl, taki dobór zawodników, ten poziom to już może coś dać Anwilowi? Bo jeszcze tylko powiem, że No dzisiaj 18 trójek na 35 wykonanych rzutów i oni się bawią w kontrataku, ale też potrafią dostarczyć piłkę do dobrego rzutu z dystansu. Jak ty uważasz?
No na pewno ta drużyna imponuje głębią składu. Myślę, że gracze z rotacji z miejsc 2, 10, spokojnie ta siła tej rotacji, tego miejsca właśnie poza gwiazdami jest naprawdę imponująca na skali europejskiej. Imponują też fizycznością i nie mówię tylko o wzroście, o atletyzmie, ale zawziętością, o tym, jak agresywnie bronią w niektórych sytuacjach na pick and rollu, jak wszyscy chcą grać w ataku i w obronie. I dzisiaj była też dobra odpowiedź na to, jak wszyscy zastanawiają się, jak ten Igor Milicić poradzi sobie z rotacją, z oczekiwaniami, wszystkimi z tą presją. Wydaje mi się, że jeśli oni będą wygrywali, nikt nie będzie zły, bo każdy chce wygrywać, a po drugie styl gry drużyny sprawia, że jest sporo miejsca na improwizację, na trudne rzuty i widać, że oni przede wszystkim mieli frajdę z gry.
No Jakub Karolak może być jedynym takim, który zostanie w tej rotacji trochę z tyłu, prawda, z tej dziesiątki podstawowej, no ale no chyba nie ma wielkich oczekiwań w tym gronie. Natomiast jak popatrzymy dzisiaj na rozkład minut, to tak jakby Igor Milicić rzeczywiście po prostu z talerzykiem chodził i ten tort dzielił przed meczem. No 15 minut nagrał z 9 podstawowych zawodników, najmniej kto? MVP meczu, tak? Szymon Szewczyk, więc to wszystko jest fajnie rozłożone i w takim zespole grającym dwa razy w tygodniu, no to o czym tutaj my mówimy, tak? No jeżeli będą grali po 20 minut, to będą wszyscy chyba zadowoleni. Tomek, jak to pamiętasz z boiska, takich zespołów?
No ale oczywiście, że tak. No, ja może w takim zespole nie grałem, jak jest teraz skonstruowany Anwil, ale o tym też mówił Igor w wywiadach i to, co powiedziałeś, granie dwa razy w tygodniu daje możliwości naprawdę wykorzystania tego potencjału, bo jak gdyby ten potencjał jest. Znamy Igora od lat i ostatnie sezony pokazały, że jest w stanie sobie poradzić naprawdę w super trudnych warunkach. Teraz te warunki wydają się idealne, więc myślę, że na pewno to będzie udany sezon dla Anwilu Włocławek.
No wyzwania będą dotyczyły innych obszarów, prawda? Tu nie trzeba będzie łapać od dołu, tylko trzeba będzie sklejać w poprzek, można powiedzieć. Ja jeszcze, Rafale, chciałem Ciebie zapytać o reprezentanta Polski. Na przykładzie Michała Sokołowskiego dzisiaj, który trochę się szarpał, który trochę nie zna jeszcze tego zespołu, grał nie w tempie, wszystkie jego rzuty były złe, miałem wrażenie. Czy ci reprezentanci, na których tak czekamy, ta siódemka z wspaniałej ósemki, z ósmego miejsca Mistrzostw Świata, czy oni trochę będą mieli ciężko na początku?
Na pewno Michał będzie miał ciężko, bo jest nowym zawodnikiem w tej drużynie, musi wypracować sobie ze wszystkim przede wszystkim relacje, zrozumienie, dotrzeć się, zrozumieć taktykę trenera Igora Milicicia. Nie grał w tym zespole, ma dość istotną rolę, a przede wszystkim musi złapać świeżość. I nie mam na myśli świeżości fizycznej, a bardziej mentalną. On ma prawo być nieco już koszykówką zmęczony, nieco zblazowany i to było też poniekąd dzisiaj po nim widać. To jest normalne, on potrzebuje odpoczynku. Wydaje mi się, że nie ma tutaj żadnych znaków zapytania czy obaw. Michał Sokołowski niedługo pokaże takiego Sokoła, jakiego znamy z kadry Polski.
Doświadczony zawodnik oczywiście, to ja też nie obawiam się tutaj, żeby były jakieś problemy. Każdy doświadczony zawodnik wie, że jest potrzebny ten czas. Oczywiście ja uważam, że fizycznie też może być zmęczony, bo jednak przerwa pomiędzy ostatnim sezonem, a potem przygotowaniami i mistrzostwami w Chinach, to wszystko razem składa się naprawdę na wyczerpujący długi sezon. Ale jestem przekonany z drugiej strony, że Igor Milicić doskonale o tym wie, doskonale wie, jak takiego zawodnika też pomału wkładać w ten system. I to jest następny gracz, który może co drugi mecz, czy co trzeci mecz być najlepszym zawodnikiem zespołu. Zresztą Igor mówił o tym, tak, że to jest takie spoiwo, że chciałby, żeby Sokół spajał tą drużynę i w defensywie, i w ataku, a wiem, że to potrafi świetnie robić.
No dzisiaj już widzieliśmy, że ten Anwil to będzie wyzwanie, prawda? Ci też imponowało, jak patrzyliśmy na to, byliśmy tutaj blisko, tu jest nasz stolik mniej więcej, gdzie jesteśmy, jak patrzyliśmy, jak ten biedny Trit, który gdzieś tam po każdym koźle, po każdej zasłonie wychodził i tam jakiś wielki człowiek nad nim wisiał, to naprawdę to będą wyzwania, bo oni to bardzo dobrze robią i jeszcze mają taką pewność siebie, prawda? Roten to jest taki zawodnik, który będzie wchodził do głowy, dwa bloki takie, jakie on zrobił przy powrocie do obrony, no to są imponujące akcje z NBA. Rafał, jedną rzecz tylko powiedz, dlaczego Tony Wroten gra w Kalewie Tallinn i w Anwilu Włocławek, a nie gra w Denver Nuggets albo w innym klubie NBA? Bo to na tym będziemy się zastanawiać, on grał bardzo dużo meczów w NBA.
Tak, jest to zawodnik, który był przecież w NBA, spodziewano się po nim, że będzie nawet zawodnikiem być może pierwszej piątki, miał w najlepszych sezonach kilkanaście punktów na mecz. Przede wszystkim kontuzję, wydaje mi się, że też brak rzutu, który teraz poprawił. To jest zawodnik, który ciągle ma coś do udowodnienia i dla mnie był piękny obrazek taki, że ten zawodnik przede wszystkim, no z całym szacunkiem dla niego Kalisz na pewno nie jest szczytem marzeń. Dzisiaj ogląda rozgrzewkę, ogląda kibiców, on się po prostu cieszy, ma z tego frajdę. I też taki wymowny obrazek, kiedy Szymon Szewczyk zdobywa MVP, no to przede wszystkim ci Amerykanie, którzy dzisiaj wykonali świetną robotę, mogą mieć prawo do lekkich zastrzeżeń, co oni robią, cieszą się razem z Szymonem, cieszą się razem z zespołem.
Tak, dokładnie.
Widać, że oni są tutaj po coś większego.
No właśnie. To jest fajne, to jest fajne i myślę, że ten Anwil będzie ciekawym zespołem, będzie zespołem, który będzie się oglądało. O reszcie ligi to sobie porozmawiamy już w następnym materiale. Zapraszamy, StudioAdRom będzie się rozwijało w tym tygodniu. Robimy dwa co najmniej materiały na temat hierarchii ligowej, a także nasza ankieta naszych przyjaciół tutaj w StudioAdRom, którzy zapraszamy już jutro, którzy przewidywać będziemy. To lubimy najbardziej takie zabawy.
Tak jest.
Dzisiaj przewidywać można było, że Anwil to wygra i wygrał 95-66. Zamykamy, bo późno, trzeba jechać dalej. My do Wrocławia. Jutro zapraszamy od 17:30. Śląsk Wrocław gra z HydroTruckiem Radom. Jeżeli wam się wydaje, że to nie będzie ciekawy mecz, to się mylicie, bo myślę, że i oba zespoły są tutaj strasznie zdeterminowane. No to co, zamykamy na teraz. Super Puchar był wyraźny, lepszy był Anwil dzisiaj Włocławek, ale StudioAdRom dopiero się rozwijamy. Tomek Jankowski, Rafał Juć, Adam
Dobrej nocy.
Dzięki, dobranoc.
Romański. Żegnamy.